Witam, cześć i czołem, ja jestem Bany i gramy w Table Top Racing. Otworzymy sobie kolejny zestaw wyścigów i tutaj przy was moim oczom ukazał się zegarek, co może oznaczać yy, bądź okrążenie na czas, bądź ileś okrążeń w ciągu określonego czasu. Ja muszę się nauczyć to czytać jeszcze, bo nie do końca widzę. Time trial. Dobra, czyli mamy ileś okrążeń w jakimś czasie. Przejechać, oczywiście. Tak mnie się wydaje. Zobaczmy, czy mam rację. Tego typu rzeczy właśnie są najbardziej zazwyczaj skillowe. Eee, cholera. pięćdziesiąt jeden sekund mam zrobić trzy okrążenia. Dobrze to rozumuję. I jako bonusy mamy... Wow, przyspieszenia, okej. No to próbujmy. Ile mamy? szesnaście. To jest trzydzieści jeden. No to jadąc tak jak teraz pojechałem, to spokojnie... Kurde, nie wiem, czy w tym miejscu to jest dobre. To spokojnie powinniśmy dać radę, ale ja tutaj widzę, trochę się rozpraszam. No, nie wiem. Kurde, dobra, ja może się troszeczkę bardziej skupię tutaj. Zostawię sobie wynalazek w postaci dopalacza na ten moment i tak. Mamy trzy gwiazdki, mamy trzy gwiazdki, udało się, nie było to jakoś wielce trudne, aczkolwiek. Aczkolwiek co? Nic, <laughs> dobra. Zobaczmy, co tam mamy dalej. Mamy kolejne trzy gwiazdki, kasa się zbiera. Nazbierało się w tej chwili nam prawie dwadzieścia tysięcy. No, jeszcze spora droga przed nami, żeby nazbierać na nasze autko, które chcemy. Hmm. A co oznacza ją te nożyczki? Wy mi powiedzcie. Weźmy nożyczki. Elimination. Aha, czyli po każdym ok-, przejechanym okrążeniu ten, kto jest ostatni, wybucha. Tak? Znaczy wybucha. Znika, przegrywa. I mamy pięć okrążeń. No dobra, ciekawe. Mm. Czyli co? Tak czy siak muszę wygrać. Muszę cały czas, kurde, być gdzieś tam. Jest u nas... No ta... O kurde, się zagapiłem. Czemu nie mają takie fajne dopalacze, a ja nie mam? Czy ja może coś źle robię? Ej, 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 ej! Halo, halo, jestem ostatni, zaraz odpadnę. Halo, halo, panowie. Tak troszeczkę proszę na mnie poczekać albo coś? Nie? Nic? Nikt? Chociaż jednego, żebym prześcignął. Nie! Nie! A który ja jestem? Gdzie to jest napisane? Pozycja czwarta z pięciu. No dobra. Nie wiem, to musiałem kogoś prześcignąć w takim układzie.
Dobra, skupmy się. Byleby się nie zesrać. No. Okej. Już kurde była tutaj. Mamy błyskawicę. Bardzo fajny bonus, którego sobie zachowam na razie. Eee... O kurde, namierzyli mnie. No, bang! Eee... Co ja to mówiłem? Że na tej mapce już mieliśmy jakiś wyścig, aczkolwiek trasa się troszeczkę różniła. To jest taka dosyć prosta, że nie ma tutaj jakichś wielce momentów, w których trzeba się skupić albo uważać. Tam czasami zwalniam, ale nie wiem czy pod... Ojo, już dosyć ich wyprzedziliśmy. Jak teraz czegoś perfidnie nie spieprzę, to będzie dobrze. Dobra, może tą rakietkę wywalimy. Weźmiemy jakiś ciekawszy bonus, który może nam ewentualnie pomóc w opóźnieniu kogoś. Nie wiem w sumie, czy na to wjechał, czy nie. Ale tak się mało nas to interesuje, ponieważ osiągamy pierwsze miejsce i mam kolejne trzy gwiazdki, kolejną kasiurę, ponad trzy tysiące. Prawie trzy i pół tysiąca żeśmy zgarnęli w tym wyścigu. Czy to jest dużo? Chyba nie. Ale lepszy ryc niż nic. Tak to mówią. No dobra, okej. Cut, czyli to jest eliminacja, okej. A te strzałeczki? Catch up with your opponent and smash into them. Mm, you need clean laps. Okej, może, może, może jeszcze raz, co? Bo, bo żech nie zrozumiał za wiele. Mam gonić inne samochody i je rozwalać? Uderzać o nie? Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Target. Minuta coś. Dobra, na razie jedziemy sobie. Szczęśliwi, spokojni. Mamy jakiś cel, który jedzie przed nami i mam ileś czasu, żeby go dogonić, wyprzedzić. Chyba o to chodzi. No, tak mi się wydaje. I to nie, że samochody, tylko samochód jeden. No kurde, powiem wam, że tutaj mogę na skróty pojechać. Nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. Następnym razem może mi się uda. Jak się skupię bardziej. W ogóle bonusów nie zbieram, co wcale nie jest dobre. Oj kurde, chyba nie uda mi się tutaj zdobyć złotej gwiazdki.
Dobra, nie weźmiemy tego. Zrobimy... Mamy sześć. I to, to będzie ten moment, w którym ja go wyprzedzę. Albo i nie. Nie. Spóźniliśmy się odrobinkę. No dobra, wyprzedziłem go i co? Czyli muszę go wy wyprzedzonym... Przechod... Nie. O co tu chodzi? Czy ja muszę go dotknąć? No. No, muszę go dotknąć. Okej. Jednak smash to smash. To co, powtórzymy, nie? E, retry. Jasne, że powtórzymy. Szkoda gwiazdek. Znaczy szkoda kasy. Uuu, jakie ładne autka. Jadymy. E, Okej. Czyli to na razie z tego co widziałem to jedno z trudniejszych zadań. Tutaj nie mogę używać na tym zakręcie dopalenia, ale tu już spokojnie mogę. Tu trzeba uważać. I tu mi nie wychodzi za bardzo. Pojedę sobie tędy. Tak. No jedź, jedź. Na razie idzie super. Wyjątkowo super. Tu na zakręcie nie będę wyprzed-, wyprzedzał, Jezus, używał dopalenia. Tutaj też nie. Tu mogę spróbować. Dobra, jest ok. Znaczy się stresuję spojrzeć na czas. A zostało go nam bardzo niewiele. Smash! Smash go! Smash! Nie! No uderz go! No uderz go! <laughs> Jest! <laughs> O Boże! No ale niewiele brakowało, by się nam nie udało. Śmieszne to było. Dobra, jedźmy dalej. Pa, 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 pa. Hmm. A to normalna bitwa, nie? Combat, no. Czyli standardowa bitwa na wszystkie, znaczy tam nie na wszystkie, bo jest zaznaczone jakie bonusy, nie wiem czy wszystkie, ale standardowy wyścig. Dobrze wiedzieć. Hmm. Get ready. I to coś czuję w kościach, że to będzie cholernie trudny wyścig.
Tak, ja już to widzę. O, nikogo nie trafiłem, ale zjebałem. Oj, to będzie cholernie trudny wyścig. Spadaj, panie Bilo. No. Pane. No, dawaj. A. Mój? Mój? Cholera. Dobra, bardzo ładnie wszedłem w ten zakręt. Nie wziąłem niestety bonusa, co mi w niczym nie pomoże. No nie powiem, nie jest ciekawie. Bonus też, kurde, nie jest taki, jakiego bym sobie zażyczył. Okej, fajnie, kolega nam tutaj pomógł. Jadę, jadę, kurde, gaz do dechy. Ale łatwo nie ma. Dobra, wypadacz gościu. I miejmy nadzieję tego nie schrzanić. Jeszcze bombka. Jest. Pięknie. Nie spodziewałem się, że to pójdzie tak fajnie. Ale poszło fajnie. Powiem, że miałem w pewnym momencie bardzo dużego stresa. Ale się udało! No hej! trzy trzysta. No dobra. Mogłoby tej kasy być troszkę więcej. Nie popłakałbym się, nie obraziłbym się wcale. Zanim przejdziemy do następnego wyścigu, wejdę sobie jeszcze do garażu i zobaczę z czystej ciekawości, w jakiej cenie są te najdroższe auta. Dobra, niekoniecznie. O Jezu, gdzie ja na to nazbieram? Takie sosy grube. Takie grube sosy. No okej, dobra. Zobaczyłem, co chciałem. Jedźmy dalej. Pure. Ale że co? Ale że co? O co chodzi? Tylko jedź. Okej. No dobrze. Skoro tylko jedź, to jedź. Czyli nie kombat, tylko zwykły wyścig. Jedziemy, Yosushi. O kurde, ziomuś. Ty ziomuś. No! Co za picz! Ja piernicz. Wow, jest! Zwiedzamy podłogi, ale chyba nie o to chodzi w tej grze. Chyba się zapowietrzyłem. O, kotek. Dobra, nasze zadanie wygrania tutaj.
Znacznie się utrudniło. Jedziemy, jedziemy. Nie dajmy się zwariować. O, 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 ho, ho! Dobrze, że tam było to cudo. No gdyby nie ta barierka, to już bym dawno... No! Nie! A to tylko trzy okrążenia. Kurde, coś ci moi przyjaciele nie są zbyt życzliwi. Dobra, jeden spadł. Trzech przede mną. Czy uda mi się ich wyprzedzić? Cholera. I tak nie bardzo to widzę, ale robimy co w naszej mocy. I tutaj decydująca chwila, ale już tego chyba nie wyprzedzę. Dobra, przyjadę przez tą łyżkę. A nie! Turbo kurna! Co za... No ale prawie. Była to ciężka walka, ale prawie nam się udało. To co, szybciutko sobie jeszcze powtórzymy ten wyścig i kończymy odcinek. Tak by to wyszło. Postaram się tym razem wygrać. Kurde, czyli skoro oni mają turbo, to jest albo kwestia opon, że mają taką możliwość, albo... Kurde, początek nie jest ciekawy, albo po prostu w którymś momencie muszę nacisnąć start, żeby w jakimś idealnym momencie start, kurde, gaz, żeby to wyszło jak należy. Dobra, tu mam opanowane. Tutaj ostatnio przegrałem na tym zakręcie, więc zdecydowanie... O kurde, ktoś tam <laughs> zleciał. Nie, no te talerze to chyba są najgorsze. O kurde, co tu się dzieje? Jakoś jadę jak pijany. Autentycznie. No ale dobra, spadaj jedzenie. Mm, kurde. Nie miałem się od tego odbić. Ten zakręt tutaj na końcu, ale dobrze, jak, jakimś nie wiem jakim cudem udało mi się ich trochę z tyłu zostawić, więc tutaj mogę sobie troszeczkę ostrożniej przejechać. Eee, więcej puszczam gazu, aniżeli używam hamulca, więc tak jakoś mi zostało. Jakiś tik śmieszny z wyści- wyścigówek różnych, których już latami, które już latami nie grałem. Okej. Mamy pierwsze miejsce. Jeszcze zobaczymy, jak tam z kasiurą. No, trzy tysiące standardowo, plus nic, bo nie używałem żadnych bonusów. Bo nie ich nie było, to jak miałem używać? Ewentualnie mogę sobie kupić jakąś oponkę do bonusów. Yy, to co, ludziska, dzięki wam bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!